Dobrze? Może być? Wygodnie?
Super.
Okej. Jest stresik?
Można się opalać.
Chciałabyś się ze mną kochać na tym łóżku?
Ty do mnie mówisz?
<laughs> Nie, do kamery.
A czy spodziewałyście się, że dziś wylądujecie razem w dwójkę z mężczyzną w łóżku?
Nie.
Nie. No proszę bardzo. To tylko takie rzeczy tylko w Sopocie. Jesteś pedantem?
Miejscu, nie? Nie, pedantem nie, gejem też nie, kolega jest.
Ale czy jesteś taką osobą... <laughs> A co sądzicie o związkach otwartych? Bo istnieje coś takiego. Wiesz, co to jest?
Aha, tak wiem. To znaczy, no domyślam się.
Mhm.
Nie jestem zbyt doświadczona, ale domyślam się.
Słyszałaś od koleżanek.
Nie. Z telewizji.
<laughs> Z ukrytej prawdy czy z pamiętniku z wakacji?
No, to jest zabawa jedynie, jednym stopniem, nie? Ale jeżeli masz się kobietę, to musisz ją szanować trochę, a nie możesz ją traktować jak jakąś dzirę, nie?
Mhm.
I może mogło się umówić, że bez zobowiązań, w sensie, że bez uczuć i w ogóle, że tylko seks.
Mhm.
Nie, <laughs> nie toleruję takiego.
Nie.
No, ja myślę, że jeżeli ma się jedną kobietę, no to trzeba cały czas być z jedną, nie? Nie można walić wrogi, nie?
Jasne, jasne. Nie można walić wrogi.
Ale czasami się zdarza, nie? <laughs>
<laughs> Nawet.
Dobra. W jakim wieku twoim zdaniem mężczyzna powinien stracić dziewictwo? Jaki to jest taki odpowiedni wiek?
Nie wiem, z 18 lat to jest chyba odpowiednia granica.
No, prawdopodobnie każdy chce jak najprędzej. No już tak, nie wiem, granica 17 już ponad, to już wszyscy chcą mieć to za sobą.
Mhm.
Przeważnie taki jakby wiek to facetów jest 16-17 lat.
Tak, no.
Przeważnie tak.
Mhm.
Naprawdę ciężko znaleźć kogoś, kto ma późniejszy jakby.
No wiesz, może nawet od małego, nie?
Mhm.
Ale od 16 tak myślę, nie? Tak od gimnazjum dupeczki wtedy się pokazują, wiesz, kształtów nabierają, nie?
No, jest pokaźnych rozmiarów to na pewno.
Tak, tak.
<laughs> Na pewno byłaby ostra jazda.
Tak, tak. Bez hamulców.
<laughs> Bez hamulców.
A czy podoba się tobie jego kształt?
Tak, zdecydowanie opływowy taki. <laughs>
Tak, tak. Owalny trochę może.
Tak, z połyskiem taki nawet.
Tak. Co jest najfajniejszego w Kościerzynie? Dlaczego warto odwiedzić Kościerzynę?
W Kościerzynie? Yellow, nie? <laughs> Yellow pub, nie? To jest taka dobra impreza tam, nie?
Mhm. Polecasz.
No w Kościerzynie jest też dobry, na rynku jest, fontannę mamy, zawsze tam pod Mamarosą siedzimy sobie na tym.
Mhm.
Pozdrawiam panią kierowniczkę Paula oczywiście i Czarnego. No i się jakoś tam bawimy, nie? Jeździmy sobie, mamy mało, jeździmy zawsze rundy walimy, ale to Kościerzyna jest taka trochę mała, żeby objeżdżać tak często, nie?
Mhm. Chyba że chcecie jeszcze poopalać się i porozmawiać o czymś.
Nie, za gorąco, to się pocę cała.
Za gorąco?
No ja też.
Cała mokra <laughs> jesteś.
Ja nie wiem w ogóle.
Ja mam się odkryć?
No.
No to zaczyna się robić. Dobrze, Dyziak, wyłączaj kamerę.